Witam w kolejnej części naszych opowieści dotyczących serwisowania i naprawiania motocykli. Tym razem wzięliśmy na warsztat Harley'a Davidsona Evolution silnik. To jest model FXDWG, czyli tak zwana Dyna Wide Glide, ale nie o motocyklu dzisiaj. A dzisiaj chcielibyśmy Wam opowiedzieć o wałkach rozrządu. Ten motocykl trafił do nas jako motocykl zaraz po zakupie. Postanowiliśmy go troszeczkę porozbierać, żeby zajrzeć tu i ówdzie, w jakim jest naprawdę stanie. Oczywiście szybciutko znaleźliśmy powód, dla którego trafił do Polski, dlaczego był tani. Nie był rozbity, więc to już było dziwne. Trafił do Polski w całości, więc musiało być coś nie tak, dlaczego trafił. No, z jakiegoś powodu musiał być tani. Czasem zdarzają się motocykle, które trafiają w idealnym stanie i nic im nie jest, ale jedno jest pewne, nie są one wtedy tanie. Ten był w dość fajnych pieniądzach kupiony, więc jest naprawdę o dziwo w zaskakująco ładnym stanie. Co się okazało? Zaczęliśmy grzebać, motocykl nie miał mocy. Jak zaczęliśmy tym motocyklem jeździć przy bardzo wysokich obrotach, ten motocykl tracił moc, tak dziwnie się zachowywał, wręcz nie dało się tym jeździć. Sprawdziliśmy oczywiście wszystkie podstawowe rzeczy, gaźniki, nie gaźniki, wszystko, wszystko. Czy gaźnik, bo tutaj mamy jeden. Było troszeczkę namieszane również w gaźniku, ale nie to było problemem. Problem okazał się, zresztą dość znany posiadaczom tego motocykla i użytkownikom, problemem okazała się odma, a dokładnie jej zawór. Zawór, który jest napędzany przez rozrząd i w odpowiednich momentach otwiera tą odmę bądź zamyka. Tutaj było to całkowicie zblokowane. Zblokowane na tyle, że w ogóle ten silnik praktycznie nie oddychał. Na szczęście nie spowodowało to żadnych większych zniszczeń. Spowodowało to tylko brak mocy, bo ten silnik się dusił, tak? Nie był w stanie się odpowietrzać. Tak jakbyście sobie zatkali odmę, mniej więcej tak to tutaj wyglądało. Standardowo znana wszystkim przypadłość tych motocykli. Tutaj proszę zobaczyć, odma, która jest fabrycznie plastikowa, została po prostu połamana, odłamały się zęby w niej, to nie miało prawa jeździć. Na tyle niefartownie to stanęło, że on był praktycznie ten silnik zatkany. Gdyby urwało się gdzieś w miejscu, gdzie byłby całkowicie odetkany, to pewnie wyrzucałby nam olej do filtra. Natomiast tutaj w tym przypadku zatkało się tak, że w ogóle nie miało odpowietrzenia i zrobił się kłopot. Ale nie o tym mówię. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że przez to dostaliśmy się do wałka rozrządu. Wałek rozrządu fabryczny, o dziwo, pomimo niewielkiego przebiegu, bo ten motocykl ma dość niewielki przebieg, fabryczny wałek rozrządu okazał się wałkiem niestety uszkodzonym. Tutaj zobaczcie, jak pięknie to widać. Tu mamy wręcz ułupany kawałek tego wałka. Tutaj mamy też zniszczony wałek. To nie jest przytarte, to nie jest zatarcie. To jest jakieś zmęczeniowe, być może wada fabryczna tego wałka. Doszło do wykruszenia tej utwardzonej warstwy. Taki wałek niestety, słuchajcie, nadaje się tylko do śmietnika. No i teraz się pojawił dylemat. Po co sięgnąć? Czy kupić wałek oryginalny, czy sięgnąć po wałek akcesoryjny? Jak zapewne wiecie, takie wałki bez problemu można kupić akcesoryjne. One wprowadzają nam w silniku różne zmiany, tak? Mówię różne, bo każdy wałek ma swoją, mówimy o charakterystyce, tak to nazywamy, charakterystykę pracy.
Każdy zapewne z Was wie, kto ogląda ten filmik, a jeżeli nie, to dowiedzcie się, bo jest to bardzo ciekawe, w jaki sposób wałki wpływają na pracę silnika. Otóż wałki rozrządzają nam tym, w którym momencie otworzy się zawór ssący, w którym się zamknie zawór ssący, w którym otworzy się zawór wydechowy, w którym się zamknie zawór wydechowy. I tu pojawiają się dylematy, bo nie ma tutaj takiego złotego środka, czy też dokładnie taki wałek jest dobry i koniec. W zależności od tego, kiedy my będziemy otwierać, kiedy będziemy zamykać zawory wydechowe, silnik będzie miał inną charakterystykę pracy. Dawno temu na fizyce, jak wszyscy chodziliśmy do podstawówki, uczono nas pracy silnika, jak pracuje silnik czterosuwowy. I tam niestety popełniano jeden ogromny błąd. Tłumaczono nam to w ten sposób, że mamy ssanie, sprężanie, pracę, wydech i ssanie, otwiera się zawór ssący, tłok idzie na dół, zamyka się zawór ssący, tłok idzie do góry, spręża, jest praca, tłok schodzi na dół, otwiera się zawór wydechowy i wydycha, zamyka się zawór wydechowy i znowu ssanie. I tak w kółko. To było bardzo błędne, to było bardzo ograniczone, to był materiał przygotowany dla dzieci z podstawówki, tak? I niestety często do tej pory ludzie tak myślą, że te zawory zamykają się dokładnie, kiedy tłok jest w górnym lub w dolnym położeniu. Nic bardziej mylnego. Te tłoki pracują sobie oczywiście góra-dół, góra-dół. Te fazy rozrządu głównie zawierają się w tych suwach ssania, sprężania, pracy i wydechu, ale są na siebie, można by powiedzieć, ponakładane. Czyli na przykład w momencie, kiedy tutaj widać to, nawet tutaj w tym przypadku, jak spojrzycie, te zawory są, te wałki tak jakby troszeczkę na siebie nachodzą. W tym miejscu mamy tak zwany overlap, czyli miejsce, w którym mamy obydwa zawory, i zawór wydechowy, i zawór ssący, nieco uchylone, tak? I teraz między innymi jedną z rzeczy, które będzie charakteryzował ten wałek, będzie to, jak długo pozostanie otwarty zawór wydechowy i jak wcześnie zostanie otworzony zawór ssący. Wtedy dochodzi do tak zwanego przepłukiwania. Obydwa zawory są nieco uchylone, a to, jak długo będą one uchylone, będzie miało wpływ na to, jak nasz silnik będzie pracował. Ja bym tutaj nie chciał się zagłębiać w to, ile stopni, ile stopni otwarcia, co daje. Natomiast ważne jest to, żeby na to bardzo mocno zwrócić uwagę. Tak w telegraficznym skrócie, im mniejszy będzie ten overlap, będzie bardziej aksamitnie pracował na obrotach wolnych, ale będzie gorzej napełniany przy obrotach wysokich. Jeżeli zrobimy duży overlap, tak, długo będą pozostawały te zawory współotwarte, na pewno będzie silnik lepiej pracował na wysokich obrotach, ale możemy utracić tą stabilność pracy na obrotach wolnych. Taki silnik może po prostu wymagać tego, żeby pracować na podniesionych obrotach biegu jałowego. Idąc dalej, jeżeli mówimy o tym, że silnik otwiera zawór ssący wcześniej, to on go również później zamyka. Nie jest to tak, że moment, kiedy tłok zszedł na dół, to jest moment, kiedy zawór ssący już jest zamknięty. Nie, zawór ssący pozostaje otwarty dłużej, ze względu na to, że ta mieszanka rozpędzona, ona posiada jakąś tam dynamikę, która pozwala nam na to, żeby dłużej napełniać taki silnik. A wiadomo, że im bardziej napełnimy silnik świeżą mieszanką, tym uzyskamy lepsze parametry jego pracy. Ale tu znów, jeżeli przesadzimy, to nasz silnik będzie miał problemy w pewnych zakresach obrotów, ale będzie lepiej zachowywał się w innych zakresach obrotów. I to jest bardzo istotne. To samo zresztą dotyczy wydechu. Nieprawdą jest, że zawór wydechowy otwiera się dopiero w momencie, kiedy tłok jest na dole. Nie, nie, nie. On się otwiera znacznie wcześniej, bo musi wytracić ciśnienie, by móc łatwo tłok zawrócić z powrotem do góry, tak? I dokonać tego właściwego wydechu. I tu musicie się zastanowić, co wy tak naprawdę chcecie osiągnąć wymianą tego wałka, bo często jest tak, że ludzie nadtuningują swoje motocykle, tak? Nadtuningują oczywiście tutaj w cudzysłowie, bo rzucają się na wałki hipersportowe, a potem mówią, bo mi trzeba 1500 obrotów, żeby mi silnik chodził stabilnie. Tak, no jest to oczywiste, jest to wręcz normalne. Co więcej, im później otwieramy, im później zamykamy te wałki, tym w krótszym czasie musimy to wykonać. To też trzeba wziąć jakby pod rozwagę. I ta ostrość wałka, o której mówimy, że założyliśmy sobie ostry wałek, to nie jest tak, że wałek, który ma taki kształt, że o, taki wałek to będzie ostry wałek. Nie, wprost odwrotnie. Taki wałek to będzie wałek ostry, tak? Ale do tego jeszcze wrócę, jak pokażę Wam wałek, który my wybraliśmy do tego Evo. Teraz to też trzeba wziąć pod uwagę, że ta szybkość otwierania będzie obciążała nam inne elementy silnika. I co najważniejsze, wałek odpowiada również za to, jak dużo otworzymy zaworu. Jedno to jest, kiedy go otworzymy, drugie to jest, jak szybko go otworzymy, a trzecie to jest, jak bardzo go otworzymy, czyli jak duży będzie wysuw tego zaworu do środka, do cylindra. Jeżeli mamy wałki standardowe, to te zawory się dość słabo otwierają, bo nie ma potrzeby, by otwierały się bardziej. Otwierają się dość na krótki czas i dość długi mają czas otwierania i długi czas zamykania. Co to za sobą niesie? No, niesie to za sobą to, że taki silnik pracuje łagodnie, ma bardzo mocno rozłożony moment obrotowy. Tego momentu obrotowego mamy wręcz w każdym praktycznie momencie pracy tego silnika, przy każdych obrotach dostatecznie dużo, żeby ten silnik pięknie ciągnął od dołu, miał jakąś tam górę, miał jakiś tam środek i żeby taki standardowy użytkownik nie miał z tym żadnych kłopotów. Natomiast jeżeli zaczynamy robić jakikolwiek tuning takiego silnika poprzez wymianę wałka, to musimy być świadomi, że możemy sobie część rzeczy poprawić, ale też możemy znaczącą część rzeczy zepsuć. Pierwszą są te wolne obroty, o których mówiłem. Drugą będzie to, że możemy stracić trochę środek. W zależności od tego, jaki wałek oczywiście założymy, bo możemy sobie założyć wałek, gdzie będziemy mieć piękne obroty, naprawdę będziemy go w stanie spuścić na 700 obrotów, 600 i on będzie robił tak, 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 tak i sobie chodził. Natomiast wtedy nie będziemy mieć góry. Coś za coś i tego trzeba być świadomym. Co więcej, jeżeli mówimy o wzniosie wałka, czyli o tym, jak bardzo ten wałek uchyli nam ten zawór, jak bardzo go podniesie, musimy wziąć pod uwagę jeszcze jedną rzecz. My musimy zdążyć zamknąć ten zawór. W momencie, kiedy to się kręci powoli, kiedy my sobie kręcimy silnikiem, to nam się wydaje, że tam się nie ma prawa nic stać. Natomiast wyobraźcie sobie taką sytuację, że w momencie, kiedy mamy otwarty zawór, tłok idzie na dół, otwiera się zawór wydechowy, tłok idzie do góry, zostaje zawór wydechowy otwarty, one się domykają razem, tak? Czyli jakby tłok idąc do góry w pewnym momencie domyka nam zawór wydechowy, znaczy domyka go wałek rozrządu, a dokładnie sprężyna. I tutaj właśnie jest też problem. Trzeba pamiętać o tym, że jeżeli doprowadzimy do takiej sytuacji, gdzie będziemy bardzo mocno otwierać te zawory, bardzo szybko i bardzo głęboko, to standardowa sprężyna może nam nie wyrobić. Może zdarzyć się coś takiego, że zawór nie będzie zamykał się, dotykając wręcz cały czas lifter i popychacz powinien praktycznie cały czas być w kontakcie z wałkiem. Jeżeli my zostawimy fabryczne sprężyny, zaczniemy wysoko wkręcać ten silnik i będziemy mieć bardzo ostry wałek, to wtedy dojdzie do klepania zaworów. One zaczną się zamykać wolniej niż może to zrobić wałek. Takie rzeczy natychmiast uszkodzą nam trzonek zaworu, wyklepią nam gniazda, narobią nam bardzo dużo syfu. Co więcej, często ludzie po takim tuningu mówią, ten motor nie jedzie. No bierze się to stąd, że takie hardkorowe tuningi powodują, że my mamy więcej o te 5, 10 czy 15 koni, ale u góry. Tam, gdzie tak naprawdę najrzadziej z tego korzystamy. I teraz, czym się kierować? Jeżeli otworzycie sobie katalog, to tak naprawdę można dostać, nie wiem, ogłupienia totalnego. Tych wałków jest masę. Te wałki mają tutaj podane jakieś dziwne cyfry, nie wiadomo co za co odpowiada, nie wiadomo co o czym mówi. No i teraz trzeba to dobrać. Oczywiście najprostszą metodą jest pójść sobie do specjalisty, który się na tym zna, który przede wszystkim zada Wam pytanie, co chcecie robić z tym motocyklem. Jeżeli podacie mu wszystkie swoje zachcianki, to powinien Wam bez problemu taki wałek dobrać. Dobrać na podstawie tych wszystkich cyfr, które tutaj są. Ale co one oznaczają? Trzeba się w to wkopać, żeby wiedzieć mniej więcej, o czym te cyfry do nas mówią, co jest ważne, na co powinniśmy zwrócić uwagę, bo czasami samemu można sobie to wybrać bez najmniejszego problemu, czy też czasami przez nieodpowiednich fachowców możemy zostać wprowadzeni w błąd, bo zrobią nam wyścigówkę z motocykla, którym my chcemy jeździć bulwarowo. Bez sensu po prostu, tak? Ale spójrzmy w coś innego niż katalog tym razem. Tutaj pokażemy Wam to na podstawie załączonej instrukcji do wałków firmy Andrews. My się na taki wałek akurat zdecydowaliśmy. Zaraz Wam powiem dokładnie, na który model. Spójrzcie, tutaj mamy w instrukcji następujące rzeczy. Mamy timing i co to jest?
To jest właśnie to, o czym Wam mówiłem. Tutaj mamy zawory ssące, zawory wydechowe. Tutaj mamy podane fabryczne najpierw, w zależności od roczników, ile stopni przed, czy też wręcz tak jak to jest w minusie, czyli po górnym martwym punkcie otwiera się nam zawór ssący, a ile po dolnym martwym punkcie zawór ssący się nam zamyka. I dokładnie to samo dotyczy tutaj wydechu. Jak wcześnie się otwiera, jak późno się zamyka. I jak spojrzycie na stokowy wałek, to on jest wręcz w minusach. Czyli tak naprawdę w momencie, kiedy dochodzi do tak zwanego przepukiwania, jego tutaj praktycznie nie ma, można powiedzieć, bo skoro jest w minusach, to znaczy, że zawór zamknął się zanim dotarł do góry i zawór otworzył się tuż po tym, jak zaczął zmierzać w dół. Tutaj jeszcze jedna bardzo istotna rzecz. Co uznajemy za punkt otwarcia zaworu? Otóż punktem otwarcia zaworu nie jest moment, kiedy nasz zawór zostanie dopiero delikatnie dotknięty przez wałek rozrządu, tak? Poprzez oczywiście lifter, popychacz i tak dalej. Punktem otwarcia zaworu uznajemy moment, kiedy nasz zawór jest uchylony około 1 mm. I jest to 1 mm, tak przyjęte mniej więcej. Jeżeli zawór jest otwarty 1 mm, wtedy mówimy o początku jego otwarcia. I tutaj spójrzcie, ciekawa rzecz. Mimo tego, że mamy te otwarcia w minusie, czyli jakby ssanie otwiera się nam dopiero po górnym martwym punkcie, tak? To tutaj mamy top dead center. Zobaczcie, valve lift w top dead center, czyli to jak bardzo uchylone są obydwa zawory w górnym martwym punkcie, czyli w momencie tej naszej przepukania, przepukiwania, czy też mijanki, jak to niektórzy wręcz nazywają tak mocno po polskiemu, ja tego nie lubię określenia, ale żeby Wam powiedzieć, o co chodzi, to czasem go używam. Zobaczcie, mimo tego, że mamy teoretycznie rozrząd ujemny, czyli taki, w którym następuje otwarcie zaworu po, to zawory faktycznie, spójrzcie tutaj pięknie to widać jeszcze raz, obydwa są uchylone w górnym martwym punkcie, natomiast to uchylenie jest wręcz znikome, tak? Tu jest ten faktyczny moment uchylenia. Natomiast jeżeli pójdziemy dalej i spojrzymy na poszczególne kolejne wałki, to to nałożenie zaworów będzie już dość duże. Jeżeli zwłaszcza spojrzycie na te takie już mocno racingowe wałki o bardzo dużych otwarciach zaworów, zobaczcie, jakie tutaj są nałożenia, 30 stopni przed, my już zaczynamy otwierać ssanie. Co więcej, dopiero 30, prawie 28 stopni po dopiero otwieramy wydech, znaczy zamykamy wydech. To są bardzo duże różnice. Co więcej, dzięki takiej instrukcji możecie zobaczyć jeszcze jedną ciekawą rzecz, bardzo ważną. Tą bardzo ważną rzeczą jest lift. To też jest dla Was strasznie istotna informacja. W zależności, lift jest to otwarcie zaworu, tutaj podany w calach, tak? Natomiast w momencie, kiedy ten lift przekroczy pewną wartość, zobaczcie, tutaj taką graniczną wartością jest 498, tak, czyli prawie pół cala. W momencie, kiedy mamy prawie pół cala, nadal możemy mieć stokowe sprężyny. Tutaj jest opis, które sprężyny, tak? Nadal możemy mieć stokowe sprężyny. W momencie, kiedy zaczniemy przekraczać to, definitywnie zaczynają się pojawiać sprężyny akcesoryjne. Nie możemy zostawić sprężyn stokowych. W momencie, kiedy zostawicie sprężyny stokowe w takiej sytuacji, dojdzie do kolizji z zaworu z tłokiem. O ile nie dojdzie jej na postoju, kiedy będziecie sobie kręcić powolutku silnikiem, to jak ten silnik dostanie obrotów, na pewno zawór wydechowy nie zdąży się zamknąć, może go puknąć tłok. Jeżeli nawet nie dojdzie do kontaktu z tłokiem, dojdzie do klepania tego zaworu. Jeżeli ten zawór będzie nam klepał, on się uszkodzi. Prawdopodobnie oberwie mu zamki, wpadnie zawór do środka, zrobi Wam po prostu miszmasz w tym silniku okrutny, straszny, tak? Ciekawą rzeczą jest to, że można czasami od tego uciec w inny sposób. Jeżeli nie chcecie zakładać mocnych sprężyn, możecie założyć na przykład lżejsze zawory. Jeżeli założycie lżejsze zawory, również da to bardzo dużo, bo lżejszy zawór, jakby sprężyna o mniejszej sile łatwiej i szybciej zamknie, tak? Na to trzeba bardzo mocno zwracać uwagę. Trzeba się troszeczkę z tego wyedukować, żeby dokładnie wiedzieć, o co tutaj chodzi. Zachęcam do takiej lektury, nie ma problemu. My o takich rzeczach uczymy również na naszych szkoleniach, jak działają silniki, jak je tuningować. Zapraszamy oczywiście również na nasze szkolenia. Natomiast spokojnie, jeżeli się wgłębicie w taki dokument, będziecie dokładnie widzieć, o co tutaj chodzi. I teraz, na co my się zdecydowaliśmy? My z tych wszystkich kombinacji stwierdziliśmy, że nie chcemy ruszać samego w sobie silnika. Silnik wygląda na bardzo ładny, bardzo zdrowy. Nie chcemy kombinować, nie chcemy przede wszystkim ściągać z niego głowic. Wymyśliliśmy, że głowice zostają oryginalne, nie zwiększamy kompresji, nie ruszamy tutaj nic. Zostawiamy oryginalne sprężyny zaworowe, zostawiamy oryginalne liftery, bo tutaj też bardzo ważna rzecz. W przypadku niektórych wałków można zostawić fabryczne liftery, w przypadku niektórych wałków przynajmniej liftery trzeba będzie wymienić, tak? Czy też trzeba będzie zastąpić oryginalne laski popychaczy laskami popychaczy już regulowanymi. My chcieliśmy tego uniknąć, ale chcieliśmy również skorzystać z tego, że mamy wałek do wymiany i kupimy sobie taki spokojny wałek, który będzie wałkiem znacznie bardziej sportowym, wałkiem turystycznym. I warto, słuchajcie, poczytać w tych katalogach, zwłaszcza w tych katalogach sprzedażowych, tak? Wejść sobie na stronę producenta wałka i poczytać o tym, co ten producent tam na temat tego wałka pisze. Tam będzie opisane, że jest to wałek na przykład przeznaczony do jazdy turystycznej. I my wybraliśmy wałek turystyczny. Wybraliśmy wałek, który jest zalecany na przykład do Silników Evo troszkę wzmocnionych, takich, które mają na przykład otwarty wydech, my takowy tutaj mamy, takich, które mają zmieniony gaźnik, my takowy tutaj mamy, bo mamy gaźnik S&S-a, mamy otwarty dolot. Zobaczcie różnicę. Już na pierwszy rzut oka widać, że ta różnica jest w tych wałkach wręcz ogromna. Bez jakichś dodatkowych super tuningów my możemy pozostać na fabrycznym lifterze, fabrycznych popychaczach, fabrycznych zaworach. Nie powinno się tutaj absolutnie nic złego wydarzyć. Tak zapewnia producent. I nie sądzę, by producent miał tutaj jakby chęci do tego, by nas kłamać, oszukiwać. Wrzucimy sobie ten wałek, sprawdzimy. Ale oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że zapewne taki wałek skróci nam również żywotność czego? No przede wszystkim skróci nam żywotność lifterów, obciąży nam mocno liftery. I dzięki temu one może nie przeżyją kolejnych 50 tysięcy, może przeżyją krócej. Oczywiście przy okazji wymiany tego wałka sprawdzimy te liftery, czy one dobrze działają. Sprawdzimy również, znaczy sprawdzimy, tu nie będziemy nic sprawdzać, powymieniamy oczywiście łożyskowanie tego wałka, żeby wszystko było fajnie i ładnie. I mam nadzieję, będziemy cieszyć się troszkę lepiej przyspieszającym, troszkę bardziej agresywnie pracującym silnikiem, bez wielkiej straty dla jego tutaj wolnych obrotów, bez wielkiej straty dla środka i bez przede wszystkim wielkiej straty dla żywotności tego silnika, bo tego też chcieliśmy tutaj uniknąć. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam pomogliśmy tym odcinkiem, troszkę Wam pewnie namieszaliśmy również w głowach, ale poczytajcie, posłuchajcie, zapraszamy oczywiście na nasze szkolenia. Mamy szkolenia nie tylko z samego tuningu silnika, ale przede wszystkim ze strojenia tych silników. Przy udziale tutaj człowieka, który chyba zna się na tym najlepiej w Polsce, może nie na Harley'ach, ale zna się rewelacyjnie na silnikach wyścigowych. Mówię tutaj o Damianie Sapińskim, z którym robimy wspólnie te szkolenia. Jest to chyba najbardziej znany na wszelkich torach wyścigowych Polak obecnie w światku motocyklowym. I on między innymi też tłumaczy nie tylko, jak takie wałki dobrać, ale również jak zrobić do tego mapę, bo też trzeba być świadomym tego, że dzisiaj oczywiście tu mamy gaźnik, tu niczego nie mapujemy, natomiast tu będziemy stroić gaźnik, ale taki gaźnik też trzeba umieć wystroić, trzeba wiedzieć, jak to zrobić. Co więcej, dzisiaj mamy już wtryski, dzisiaj mamy już motocykle na wtrysku z elektronicznym zapłonem, to też trzeba czasem dostroić, zwłaszcza kiedy idziecie dalej, kiedy nie robicie tak jak my, wkładając wałka troszeczkę bardziej sportowego. Kiedy już wkładacie hardkorowe wałki, wtedy musicie już myśleć o całym strojeniu tego silnika. To wszystko musi ze sobą grać. Jeżeli jedna z tych części nie będzie grała, to po prostu będzie musiało zrobić wielkie boom. Oby jak najmniej spektakularne i oby jakby bez złych rzeczy, które Wam zrobi taki wybuchający silnik. Natomiast spokojnie, jeżeli będziecie pracować na takich częściach zalecanych, gdzieś tam kitowo, ci producenci wiedzą, co sprzedają, nie bójcie się tego, bawcie się to. I zapraszamy Was do oglądania naszych kolejnych odcinków. Jeżeli Wam się podobało, dajcie lajka, subskrybujcie, polecajcie i do zobaczenia niebawem.